Jest Marta, jest Kuba, wokół nas przepiękny sportowy obiekt, jakim jest Stadion Śląski, a to znak, że zbliżają się kolejne taneczne zajęcia, czyli kolejne spotkanie z baciatą. Marta, podkreślasz na każdych zajęciach, że taniec to nie tylko kroki, nie tylko praca rąk, ale też praca całego ciała i dzisiaj właśnie mówić będziesz o tak zwanym body movement w baciacie.
Tak jest. Tak jest. W baciacie jest to bardzo ważne. Bardzo ważne są izolacje i kontrola nad ciałem, zarówno w parze, jak i solo. A to właśnie solo możemy jak najbardziej się rozwinąć w tym temacie. Popracować nad swoją koordynacją, kontrolą nad swoim ciałem, więc myślę, że jest to bardzo istotne.
Pora sprawdzić, jak to wygląda w praktyce. Rozpoczynamy kolejny Aktywny Śląski.
Jeśli chodzi o baciatę, izolacje są kluczową sprawą, dlatego mamy tutaj bardzo różne ruchy. Zarówno w parze, jak i solo jest to bardzo istotne, ale solo możemy to bardzo mocno rozwinąć i skontrolować, skoordynować nasze ciało. Zaczniemy sobie od podstawy w różnych wariantach z pracą górnej części ciała. Ramiona możemy skontrolować w pracy góra-dół, asymetrycznie bądź symetrycznie. Można też wykonać ruch do przodu, do tyłu i wszelkiego rodzaju krążenia, albo symetryczne, albo asymetryczne. Pokażę to teraz w kroku podstawowym. Ramiona w tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ręce trzymamy aktywne, ale luźne, bo teraz skupiamy się na pracy ramion i je chcemy uwydatnić. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Góra, dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Możemy też uaktywnić klatkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. W ruchach przód, tył bądź w ruchach do boku. Pokażę z krokiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To by była w pigułce klatka i ramiona. Przejdziemy teraz do bioder. Znamy już krok z kółkiem z tyłu. 5, 6, 7, 8. Tak jak zrobiliśmy w salsie, możemy też zatańczyć ósemkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kółko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Przypominam, że chcemy tutaj zrobić izolację, więc nie ruszamy wszystkim naraz, a izolujemy daną partię, uwydatniając ją, więc wtedy jak najbardziej zatrzymujemy pozostałe części ciała. Nie ruszam rękami, Ruszam biodrem. Nie ruszam biodrami, ruszam ramionami. Zobaczycie z muzyką, o co mi chodzi.
It's too late now to turn around and back again. I made my bed and now I lay my head in it. And I'm sorry I'm not perfect, but I knew that I wouldn't be. I guess it's for the best, you know the worst in me. I'm no good at being good, but I never said I was. And I feel misunderstood, 'cause I'm trying hard to love. I'm sorry, my actions, they haunt me, and I'll never live it down. I'm no good at being good, but I never said I was. You call my bluff, I won't pick up, I let it ring. Record your voice so I can listen back again. And I'm sorry I'm not perfect, but I knew that I wouldn't be. I guess it's for the best, you know the worst in me. I'm no good at being good, but I never said I was.
To było wszystko, jeśli chodzi o bachatę. Możemy dodać przeróżne rzeczy, różne wariacje w podstawowych krokach. Śledźcie nas dalej, dowiecie się jeszcze wiele więcej.